Nauczyciel w szkole, uczniowie w domu. Tak od poniedziałku wygląda nauka w klasach 4-8 szkół podstawowych i w szkołach średnich.
Łączymy się poprzez aplikację Microsoft Teams. Uczniowie już są przygotowani, większość ma kamery, mają mikrofony, także działa to dosyć sprawnie.
Miasto do wprowadzenia nauczania zdalnego w szkołach przygotowywało się od kilku miesięcy. Aplikowano o dofinansowanie na zakup sprzętu, a także wprowadzono jednolite oprogramowanie do pracy zdalnej.
W lipcu zapadły decyzje o tym, że będziemy pracowali już na systemie Microsoft Office 365 i zaczęliśmy szkolenia tak naprawdę nauczycieli, wszystkich. One ciągle trwają.
System pracy zdalnej jest stale monitorowany i udoskonalany, podkreśla Marcin Różycki. Dostawca oprogramowania diagnozuje problemy, które trzeba jeszcze usunąć, dodaje zastępca prezydenta Kielc.
Zajmujecie się teraz przepisywaniem notatki.
W czasie wakacji szkoły zostały doposażone w sprzęt komputerowy i kamery. Miasto skorzystało z rządowych programów Zdalna Szkoła i Zdalna Szkoła Plus. Łącznie zakupiono 130 laptopów oraz 15 tabletów. Urządzenia te użyczane są przez dyrektorów uczniom, którzy mają problemy z dostępem do komputera czy internetu.
Miasto Kielce obejmuje edukacją 33 tysiące dzieci i młodzieży. Także ogrom tej pomocy, która jest potrzebna, a tą, którą żeśmy dostali, to jest naprawdę śladowa ilość. Potrzebujemy tego znacznie więcej i zdajemy sobie sprawę z tego, że nie wszyscy mają czy dostęp do internetu, czy dostęp do sprzętu.
Nowy system pracy nie obejmuje najmłodszych uczniów i przedszkoli. W tych klasach i placówkach nauka odbywa się stacjonarnie. Pracują świetlice, kuchnia wydaje posiłki.
Dzieci mają młodsze oczywiście więcej przestrzeni w chwili obecnej w szkole, mogą swobodnie skorzystać grupy z sal gimnastycznych, z przestrzeni na korytarzach, więc no tutaj sytuację uznaję za dobrą.
Niestety problemem jest brak nauczycieli w starszych klasach, przyznaje dyrektor szkoły podstawowej na Kieleckich Ślichowicach.
Brakuje nam 1/3 nauczycieli, jest to około 30 osób z różnych względów, przebywają na kwarantannie. Część ma potwierdzonego COVID-a, część jest na zwolnieniach L4. Natomiast z obecnych w szkole w tej chwili nikt nie zgłasza akcesu prowadzenia nauki zdalnej z domu.
Zgodę dyrektora szkoły na prowadzenie nauki zdalnej z domu mogą uzyskać starsi nauczyciele oraz ci, którzy mają pod opieką małe dzieci lub uzyskali zaświadczenie lekarskie zalecające pozostanie w domu. Zgodnie z decyzją rządu zdalne nauczanie w starszych klasach szkół podstawowych i w szkołach średnich będzie obowiązywać do 8 listopada.